Jajka farbowane w łupinie z cebuli. Siemano, siemano, witam na kanale Stare Schematy Płoną. A dzisiaj będę farbował jajka. Znacie tą metodę? Pamiętacie to? Jajka farbowane w łupinach z cebuli, po cebuli? Nie? No to wam pokażę. Łatwa, fajna metoda. Zalewamy wodą. Łupinki, tak, jajca. I co? Będziemy gotować jakieś 7 minutek. Wyłączamy i zostawiamy na... Ja w tym przypadku zostawię na noc. Jakieś 8 godzin w tych łupinach. Zobaczycie, jak to wyjdzie. Kiedyś tak się farbowało. Pamiętam. Albo w życie. Szło się w pole, narwało się żyta i też się farbowało. Także ludziska, nie malujcie jajek jakimiś farbami, bo to przenika przez tą skorupkę. Później to zjadamy, nie wiadomo co to za chemia. Naturalne sposoby są najlepsze. Powrót do korzeni. Jajca się zagotowały już. Gotujemy, tak jak już mówiłem wcześniej, 7 minut. Po to, żeby było fajne żółtko, żeby nie było takiego pierścienia na żółtku. To taka siara wychodzi. Doczytajcie w necie, jak nie wiecie, o co chodzi. Z tego co pamiętam, nie powinno się gotować jajek dłużej niż 10 minut. Ale nie pamiętam dlaczego dokładnie. Coś ma to związek z siarką. Jak coś wiecie na ten temat, to napiszcie w komentarzach, o co chodzi. No tak wyglądają jajka po 7-8 minutkach gotowania. Już złapały kolorek. Tak to wygląda. Gotowane w łupinach. Tutaj mamy surowe jajco. Jest różnica? Jest. Fajnie wygląda? Fajnie. Dobra, ja to tutaj wrzucam. Do jutra niech sobie leżą. Łapią fajny kolorek, będzie taki bardziej ciemny, intensywny. I tak oto wyglądają jajka na drugi dzień rano. Taki oto kolorek. Surowe jajco gotowane w skorupkach, łupinach po cebuli. Także ludziska, farbujcie w ten sposób. Nie trujcie się żadną chemią. Taki sposobik babciny, że tak powiem, wyniesiony z domu.
To tyle. Smacznego jajka i do następnego. Pozdrawiam. Dużo zdrowotności życzę. Jajka farbowane w łupinie z cebuli.